Witam Was na kanale AGDstrefa i mam dla Was specjalny odcinek, w którym rozpakujemy nowe urządzenie z kategorii oczywiście AGD. To jest ta... Co? Dlaczego ta paczka jest taka duża? Halo, co tu się wydarzyło? Roborock S8, czyli najnowszy robot sprzątający, najbardziej zaawansowany, o którym jeszcze nic nie wiem, ale się dowiem. Właśnie dlatego się tutaj zebraliśmy. Oglądajcie. To jest takie wielkie, że nie zrobimy tego przy stanowisku, tylko musimy to wziąć i rozpakować tu. Robota dostaliśmy od dystrybutora na polskim rynku, czyli od firmy JAMICON. Stretch już prawie zdjęty. Ujawnia nam się już logo Roborock. Czas otworzyć. Ja naprawdę o tym sprzęcie jeszcze nic nie wiem. Nic a nic. Zobaczcie, te nazwy są coraz lepsze. <laughs> Roborock S8 Pro Ultra Max XD. Jeszcze powinno być dodane. Uwaga. Roborock S8 Pro Ultra, czyli wersja z tą stacją, która w poprzedniej generacji właśnie nazywała się Ultra. Co tu piszą? Omijanie przeszkód w trójwymiarze. Duo Roller, Riser czy Riser, Brush, czyli że są dwie rolki, czyli patent Roomby iRobota już wygasł? Najwyraźniej. Automatic Mop Washing, czyli to, co już było, ale być może trochę inaczej to działa. Automatic Dust Emptying, to też było. I Hot Air Drying, tego nie było, to znaczy była przystawka, która to robiła, ale oryginalnie tego w S7 nie było. Ale zobaczcie, jest więcej tutaj, bo jest jeszcze dwa razy Vibration Modules, czyli wibruje podwójnie. No dobra, wyciągamy. Kiedy otwieramy nowego robota, nie tylko Roborock to stosuje, inne firmy też, to mamy taką zarąbistą, zobaczcie, instrukcję. Co jak w opakowaniu leży, jak tutaj wszystko składać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja nie czytam instrukcji, bo po co? Rozpakowujemy. Tutaj mamy podjeździk do naszej stacji. No i jest oczywiście sam Roborock S8 Pro Ultra Max XD. No i co? Kurde! Faktycznie są dwie rolki! W końcu się nie będą włosy wplątywać tak jak w Roombie. Dwie rolki, które obracają się, jak widzicie, w dwóch, znaczy po prostu w przeciwnych kierunkach. Dzięki temu prawdopodobieństwo wkręcenia się włosów w to jest naprawdę minimalne. Czyli najprawdopodobniej patent Roomby na to wygasł, albo to jednak nie była kwestia patentu. Jedna szczotka boczna, dwie szczotki główne i podwójnie wibrujący mop, który jest oryginalnie nałożony. I co tu się dzieje? Tu jest jakiś napisany... A, jest kamera oczywiście. 3D Obstacle Avoidance. I co tu się dzieje w środku?
Ojej, jaki miniaturowy w stosunku do ceny tego robota. To jest tylko na... Nie, to jest dwa w jednym. Czyli to jest i do wody, i do kurzu, tudzież innych zanieczyszczeń. Co jest jeszcze w pudełku? Przewód zasilający, dodatkowy worek na śmieci, znaczy worek na kurz do stacji. O, jest. Stacja. Wielofunkcyjna stacja z pojemnikami. O! Zobaczcie, zbiornik na nieczystości, na kurz, pod taką pokrywą. No dużo się nie zmieniło względem tej poprzedniej generacji. Tutaj mamy zbiornik na czystą wodę, a tutaj mamy zbiornik na wodę brudną. W stacji jest system myjący, który widzę, że działa na bardzo podobnej zasadzie. Tutaj po boku jest taka szczoteczka. Wygląda to bardzo podobnie jak w S7. Natomiast fajnie, że to nie jest już błyszczące, bo w poprzedniej generacji było błyszczące, teraz jest matowe, więc cieszymy się z tego powodu. Chciałem tutaj Państwu zaprezentować, jeżeli chodzi o tę dokładkę, to ona jest taka na wklik po prostu. Czyli ją wkładamy i jest. Nie trzeba tutaj nic przykręcać ani nic zrobić, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeszcze się upewnię, ale tak, na to wygląda. No i co, dołożymy do tego naszego robota, który w tej pozycji na pewno jest myty, jeżeli chodzi o mop. Poprzednia generacja ładowała się wjeżdżając w ten sposób. Czego nie ma w pudełku, a moim zdaniem powinno być, to jest druga zmiotka boczna, no bo ta się bardzo szybko zużywa. No i moim zdaniem bez sensu, że jest ta wersja z włosiem, powinna być silikonowa, tak jak chociażby w Roborocku, jak się nazywał ten S6 Max V. Te nazwy mają bardzo skomplikowane. Także to był unboxing najnowszego robota sprzątającego od Roborock. Jeżeli Wam się podobało, to możecie napisać, co Wam się podoba w nim i czy macie zamiar go kupić. I co chcielibyście, żebyśmy przetestowali, no bo my go będziemy testować specjalnie dla Was na tym kanale, więc koniecznie subskrybujcie, bo już niedługo więcej na ten temat. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Na razie.